Cześć, witamy w nowym roku i od razu życzymy wszystkiego dobrego w nowym roku.
Tak, tak.
Jak zapowiedzieliśmy, pokażemy Wam dzisiaj nasze łupy, które zdobyliśmy w ostatnim kwartale.
Część y, rzeczy y, dostałem y, od zaprzyjaźnionych kanałów, kolegów różnych, ale i nie tylko. Dlatego też w dobrym tonie, tak kiedyś wspominaliśmy, y, jest to pokazać i podziękować. No a przy okazji pokażemy też, co udało się kupić, wymienić czy ukraść. <laughs> Także zapraszamy do pierwszego odcinka w dwa tysiące dwudziestym roku. Więc tak, zaczniemy od kaset, które dostałem od Maćka z Retrostrefy. Są to trzy gry na Commodore sześćdziesiąt cztery. Co ciekawe, są to gry nowe, w zasadzie nowości. Dwie gry są z dwa tysiące dziewiętnastego roku, jedna z dwa tysiące osiemnastego. Dostałem to jako paczkę niespodziankę. Powiem, że byłem totalnie zaskoczony. Banan na mojej gębie utrzymywał się przez tydzień. Gry są świetne. Zacznijmy od pierwszej. Pierwsza gra to The Age of Heroes. Zajrzyjmy sobie. Jest to taki mm, chodzony slasher. Jak troszkę w to pograłem, okazało się, że jest to mm, klon gry pod tytułem Rastan. Większość osób, które grało na Commodore, będzie ten tytuł kojarzyć. Jednak gra jest nieco bardziej rozbudowana niż wspomniany Rastan. Gra dwa tysiące dziewiętnasty rok, Psytronic, była to pierwsza kaseta. Drugim tytułem, który dostałem od Maćka, to Run Demon Run. Jest to taki parkour diabłem. Biegniemy sobie tutaj w prawą stronę ekranu. Omijamy przeszkody, skaczemy, schylamy się. Świetna sprawa. Samemu może w to grać to no, może się szybko znudzić, ale jako gra turniejowa na jakieś retroparty czy domowe posiadówy jak najbardziej się nadaje. Grę charakteryzuje doskonała grafika i świetna animacja. I teraz wisienka na torcie, gra, o której już kiedyś słyszałem, Organizm z dwa tysiące osiemnastego roku. Znakomita gra science fiction, taki action adventure. Widać bardzo inspirowany serią Obcy, chociaż bez licencji, ale no tutaj podobieństwa są oczywiste i nie ma się tu nad czym za bardzo zastanawiać, skąd autor wziął inspirację. Chodzimy tutaj po takim transportowym statku kosmicznym Herakles, który został opanowany przez obcych. Zdobywamy różne klucze, paskarty, próbujemy ratować swoich ziomali. Generalnie musimy przeżyć i spróbować wydostać się z, z tego statku. Więcej na temat tych trzech gier nie będę opowiadał, dlatego że mamy z Waflem zamiar sukcesywnie je poogrywać i coś więcej o nich powiedzieć, pokazać jakiś szerszy gameplay. Niemniej jednak dziękuję Ci, Maćku, bardzo. Niespodzianka była mega. Gry na półce prezentują się świetnie. Grając w nie czuję się jeszcze bardziej świetnie. Dzięki jeszcze raz. Kolejną rzeczą, którą dostałem, jest joystick QuickJoy S V sto dwadzieścia cztery. Dostałem go od Konrada aka Rentona kiedyś przy okazji takiej prywatnej posiadówy, gdzie marudziłem mu, że mi się kończą po kolei wszystkie joysticki. I nie chodzi tu nawet o zużycie sprężynek czy tych blaszek, po prostu już mam tak wytłuczone te joye. Został mi w zasadzie tylko całkiem nowy Skorpion, który kiedyś w prezencie od Wafla otrzymałem. Konrad zasponsorował mi ten joystick. Ja go pamiętam z czasów młodości. Bardzo udany model. Ja dłonie zawsze miałem małe, on jest dość wąski, także świetnie mi się nim grało. Konrad nie był pewien, czy joystick działa. Otóż sprawdzimy. Działa. To znaczy początkowo nie chciał za bardzo dwóch kierunków łapać, ale wystarczyło wtyczkę zalać płynem do styków i odżył. Notabene ten tester, na którym przed chwilą sprawdzałem ten joystick, też to jest prezent, to z, z, kiedyś dostałem od RetroRhyme'a przy okazji, jak wysłał mi swoje urządzenie Jack to Tap, także dwa w jednym. Dziękuję Ci, Konrad, joystick spisuje się świetnie. Przechodzimy dalej. Z takich drobniejszych rzeczy od kolegi z pracy, który sprzątał swoją długo nienawiedzaną szufladę, znalazł coś takiego. Niby nic specjalnego, no, to jest karta pamięci do P S X-a, do pierwszego PlayStation. Zaskoczyło mnie to, że ktoś po tylu latach trzymał to jeszcze w oryginalnym kartoniku. <laughs> Do tego są jeszcze naklejki, też nigdy nie używane. Jest plastik. Dziękuję Ci, Arku. Bardzo mi się przyda ta karta, dlatego że jedyna oryginalna, jaką posiadałem, przestała nagle działać. W tej chwili używam dwóch zamienników wątpliwej jakości. Ta karta przyda mi się na pewno. Jak to mówią, mała rzecz, a cieszy. Dziękuję Ci jeszcze raz, Arku. Tygrys Patyk rządzi.
Teraz troszkę zakupów. Jakiś czas temu udało mi się całkiem okazyjnie kupić pakiet gier na Sega Master System. I mamy tu tak, Secret Command. Jest to taka gra pokroju Commando i Ikari Warriors. Bardzo fajna. Do, niestety do żadnego z kartridży nie mam pudełek, ale wszystkie działają i działają całkiem nieźle. World Grand Prix, czyli wyścigi Formuła jeden, czy jak to tam nazwać. Kartridże dosyć z zewnątrz niektóre porysowane, ale ważne, że działają, także nie widzę problemu. Aztec Adventure, taka przygodowo-zręcznościowa gra, wizualnie z takim rzutem, powiedzmy, jak, jak w Zeldzie starej. Ciekawa propozycja. Super Kick-Off od U S Gold, czyli piłka nożna, widok z góry, taki jak w Sensible Soccer czy Microprose Soccer. Co do jakości jeszcze się nie wypowiem, bo jeszcze nie grałem. Mam nadzieję, że pokażemy to kiedyś pewnie na kanale. No i gra znana, Chuck Rock, platformówka, to wyszło chyba na każdy możliwy sprzęt. Pewnie będziemy z Waflem porównywać to z jakąś inną wersją. Także tyle udało mi się kupić na Sega Master System w ostatnich trzech miesiącach. I jeśli chodzi o kolejne drobne zakupy, to mamy tutaj trzy gry na pierwsze PlayStation. Nie są może to jakieś wielkie hity, ale gry były tanie i w przyzwoitym stanie. Mamy tutaj Firestorm Thunderhawk dwa. To taka strzelanka symulacyjna, powiedzmy, no, śmigłowcem latamy. Gra jest kompletna. Jak zwykle przy PlayStation jeden problemem, o Jezus, problemem są pudełka. W zasadzie z gier na PlayStation to ja mam może z dwie gry, w których pudełka nie są rozpadnięte, no ale jest książeczka, jest płyta, wszystko jest na miejscu. Następny mamy Star Trek Invasion, też taka symulacyjna, powiedzmy, strzelanka w kosmosie na podstawie kultowego filmu. Gra oczywiście też kompletna. Pudełko oczywiście też rozpadnięte w dwóch częściach. O, całkiem ładne wydanie. Nie wiem, jeżeli macie jakiś pomysł na to, skąd dopaść takie pudełka do P S X-a, dodajcie znać. No i ostatnia gra, Kiss Pinball. Pinballe to są gry, które lubimy. Trzeba będzie znowu wezwać młodego, zrobić sobie turniej. Trzy osoby, tak jak robiliśmy w przypadku Psycho Pinball. Książeczka jest, płyta jest, no jest to pinball, jak widzicie, na, yy, sygnowany ryjami dość popularnej niegdyś kapeli rockowej. Także to tyle. Przejdźmy teraz do większych gabarytów.
Z większych gabarytów mi tym razem udało się nabyć Super Pegasusa. Jest to prawdopodobnie model, oczywiście nie ma tego z tyłu opisanego, natomiast jest to model Super Pegasus M T osiem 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 D X. E, już był sygnowany przez firmę Hop, bo Mark w dziewięćdziesiątym trzecim się przekształcił, nazywał się już Hop.
Tak, tak.
I do tego Pegaza mamy jednego pada, zasilanie, oczywiście okablowanie i pistolet. To też wychodzi z informacji, że prawdopodobnie jest z innego modelu. Oczywiście zestaw gier, który tam nie będę prezentował. Sama konsola nie jest może w super stanie idealnym,
Eee, marudzisz, dobra jest.
ale zobaczymy, co się da z niej zrobić jeszcze.
No. Nie miała, konsola nie miała pudełka. Taką wersję pudełkową, z tego co wiemy, ma Kusok z My Retro Hobby, także tam sobie możecie zobaczyć pełną wersję. No ale tu waflu też majątku chyba za to nie dałeś.
Też tak myślę.
Najważniejsze, że testowaliśmy już ją u Ciebie.
Tak, i że, że działa.
Działa i to bez zarzutu. Najważniejszy jest slot na kartridże, że
Tak, i, a i kolejna rzecz jest taka, e, że e, już tam nie ma gluta, tylko jest po prostu na układzie.
jest na układzie. Także to jest zakup wafla. Bierzemy to na jakieś retroparty, nie? Będziemy pykać.
No myślę. <laughs>
<laughs> Przechodzimy dalej. Dobrze, teraz jedna z moich zdobyczy, która mnie bardzo ucieszyła w tamtym roku. Otóż od naszego kolegi Errora dostałem to oto Atari sześćdziesiąt pięć X E. Komputer był bardzo brudny, w stanie gołym, bez żadnych kabli, bez niczego. Miałem go po prostu spróbować przywrócić do życia. Cóż się okazało, sprzęt, oprócz tego, że był brudny, jest całkowicie sprawny. Wystarczyło go porządnie wyczyścić. No widać, że mamy tutaj pożółką spację i dwa klawisze. Nie wiem czemu akurat te dwa, ale tak kiedyś wspominałem, ja nikomu nie bronię, ale nie jestem sam zwolennikiem wybielania takich sprzętów. Sprzęt ma być czysty i ma działać. Starzejmy się z godnością. Zmarszczek sobie też botoksem nie prostujemy, więc no cóż tu można pokazać bardziej z bliska. Fajna Ataryna. Powiem szczerze, że jest to moje pierwsze ośmiobitowe Atari w życiu. Na lekcjach informatyki w podstawówce miałem z tym styczność niewielką. Tam programowaliśmy sobie w logo. A tak to, no cóż, no Commodore się miało.
Więc jest to dla mnie komputer jak najbardziej nowy. <laughs> Zakupiłem już sobie do niego emulator stacji dyskietek w postaci urządzenia S C O dwa S D. Dlatego nie pozostaje mi nic innego, jak obejrzeć tutoriale na ten temat u Larka i odkrywać nowy ośmiobitowy świat w postaci ośmiobitowego Atari. Że to tyle, jedziemy dalej. Dobrze, mamy w waflu teraz pudło pełno niespodzianek, czyli prezent, jaki otrzymałem na święta od mojego brata. Zobaczmy, co się tutaj kryje. Zacznijmy od tego, co najważniejsze. Proszę bardzo, Atari dwa tysiące sześćset Junior. Konsola, której też nie posiadałem w swojej kolekcji. Wymagała wyczyszczenia. Jak widzicie, wygląda teraz jak ze sklepu. Konsolka działa, jednak mamy z nią niewielki problem w waflu.
Problem jest tego typu, że ciężko znaleźć telewizor, na którym zaskakuje. To jest czysta loteria.
No, u nas na sześć telewizorów zadziałało na dwóch, w, w tym sensie, że na jednym obraz jest idealny, a na drugim taki ledwo, ledwo. Więc będziemy próbować robić do niego A V moda. Tym się zajmie Wafel, bo tam z lutowania raczej ma piątkę, a ja niedostateczny. <laughs> Do tego oczywiście, no cóż by była konsola warta bez wspaniałych gier. Mamy tutaj Galaxiana. Gry nie trzeba przedstawiać, chyba nikomu. Missus Pac-Man, bardzo fajna wersja Pac-Mana. Znaczy no bardzo fajna jak na Atari dwa tysiące sześćset, no tam nie spodziewajmy się szału. Missile Command, no tutaj bronimy planety przed nalotem jakimś atomowym. Prosta grafika, ale dość fajnie się w to gra. Pole Position, no to też nie trzeba przedstawiać. Kultowe wyścigi, bardzo grywalne jak na tak starą konsolę i jej możliwości. Oraz cartridge trzydzieści dwa in jeden, no tu akurat z grywalnych gier, tych trzydziestu dwóch, to, to może dwie są takie, które można by poświęcić dłużej niż pięć minut. Do tego była cała buła joysticków. Mamy tutaj joystick arcade, to jest Spectra Video chyba. Co to jest? Generalnie joystick ciekawy, na stykach zamkniętych. Początkowo nie działał, nie wiem, o co chodziło, naprawił się sam. To magia.
Magia.
Trzy joysticki tego typu jest
Kosmiczne.
kosmiczne. Mało kto lubi te joysticki, wszyscy na nie narzekają. Ja powiem, że się troszkę wyłamię, o dziwo. Całkiem nieźle mi się w te gierki grało tym joystickiem. Nie, nie rozumiem, gdzie jest problem. Być może są takie gry, na których ten joystick się nie sprawdza.
Na pewno nim się lepiej gra niż tym badziewiakiem. To jest też klasyczny. Wszystkie joysticki działają, ale tym akurat nie mam zamiaru operować. No i jeszcze jeden. On mi przypomina joystick. Nie wiem, waflów do Rambo T V Game nie były dodawane. Jakieś podobne takie?
Trochę się różniły, jednak to nie było to do końca.
Ale, ale podobne. Nie wiem, z której to wersji pochodzi. Też działa, ale okrutnie toporny. Najlepszy joystick, tak jak powiedziałem, to będzie ten. Fajny na stykach. No i te właśnie znienawidzone przez wszystkich graczy. Nie wiem, mógłbym polemizować, mi się tym gra bardzo fajnie. Przechodzimy dalej. Ostatnio także rzutem na taśmę jakoś za grosze udało mi się kupić Sega Master System dwa. Znaczy posiadam już tą konsolę, ale tą kupiłem z dwóch względów. Poprzednią, którą mam, zawiera grę wbudowaną Sonic. Ta ma Alexa Kidda, ale przede wszystkim ma już zrobiony A V Mod, a że kosztowała niedużo, to się skusiłem. Konsola w stu procentach sprawna. No dostałem ją w stanie takim, jak jest, goła, bez żadnych kabli, ale mam cały komplet przy poprzedniej sztuce. No co tu się będę rozgadywał, jestem zadowolony, jak to mówi Jarek z Chłopaków do wzięcia.
No i jest Commodore, już się bałem, że przychodzi na ciemną stronę mocy. Tylko Atari, Atari wyciąga.
<laughs> No to jest rzutem na taśmę też wczoraj mi przyszedł ten komputer. Jest to C sześćdziesiąt cztery w wersji G. Kup-, kupiłem go okazyjnie od Kusoka z kanału My Retro Hobby. Jako że na jakimś jego live'ie wspominałem, że szukam takiej wersji, on miał ich ze dwie czy trzy i zdecydował się mi jedną odstąpić w cenie tak zwanej niejanuszowej, bo ja rozumiem kolekcjonowanie, ale tak jak w Waflu uważamy, nie, nie za wszelką cenę.
Dokładnie.
Niektórych to już naprawdę pogięło na tych portalach. Komputer był, no nie oszukujmy się, mocno zapuszczony. Rozbierałem go wczoraj, poświęciłem kilka godzin, żeby doprowadzić go do stanu takiego, jak widać. Troszkę pożółtych, pożółkłych klawiszy, ale to tak jak wspomniałem wcześniej, nie będę z tym nic robił. Wszystko tak, yy, działa rewelacyjnie, żadnych problemów, obudowa jest w bardzo fajnym stanie, nic nie jest popękane, wytłuczone.
Ważne, że wszystko ładnie chodzi i działa.
Nalepka. No oczywiście plomby gwarancyjnej nie ma, no ale czego się tu spodziewać. Wystarczyło troszkę czyszczenia płynu do styków i komputer wstaje bez problemu. Do niego jeszcze jest zasilacz, no ale nie będę pokazywał zasilacza, który jest standardowym zasilaczem. Także to by było na tyle, jeśli chodzi o końcówkę, znaczy no, zeszłego roku i początek obecnego, bo to tak mówię, kupiłem teraz i teraz mi przyszło. Za ile to też wam nie powiem, dżentelmeni o pieniądzach nie rozmawiają.
Powiem Ci, że lepiej rozpocząłeś ten rok niż zakończyłeś wcześniejszy, bo jest Commodore.
<laughs> Ten zawsze musi dopiec. <clears throat> My na dzisiaj się z wami żegnamy, bo co tu dalej ględzić i się chwalić. Jeszcze raz dziękujemy wszystkim moim darczyńcom, przyjaciołom z innych kanałów, kolegom z pracy i wszystkim, którzy przyczyniają się do rozwoju mojej kolekcji. No.
A wszystkim innym kolekcjonerom udanych łowów życzymy.
Tak, tak. No i zapraszamy do kolejnego odcinka na naszym kanale, w którym już coś sobie trzeba będzie pograć. Sprzęt jest, teraz będziemy grać.
Dokładnie, jest już na czym.
<laughs> Do następnego, trzymajcie się.